Ukraina przygotowuje nową propozycję pokojową, którą przedstawi negocjatorom ze Stanów Zjednoczonych. To sygnał, że prezydent Wołodymyr Zełenski stara się pogodzić obronę interesów swojego kraju z gotowością do kompromisu wobec oczekiwań Donalda Trumpa. Dokument ma zostać przekazany dzień przed rozmowami, w których udział wezmą przywódcy i urzędnicy z około trzydziestu państw. Waszyngton liczy na szybkie osiągnięcie porozumienia w nadziei na zakończenie pełnoskalowej inwazji, co jednak ogranicza pole manewru Kijowa. Amerykański plan przedstawiony w zeszłym miesiącu początkowo spotkał się z krytyką za nadmierne ustępstwa wobec Moskwy. Obecnie europejscy sojusznicy Ukrainy popierają wysiłki Zełenskiego, aby wypracować porozumienie sprawiedliwe, jednocześnie uwzględniające bezpieczeństwo kontynentu. Prezydent Ukrainy zapowiedział też, że jego kraj będzie gotowy do wyborów w ciągu trzech miesięcy, jeśli partnerzy zapewnią możliwość ich przeprowadzenia w bezpiecznych warunkach. Donald Trump wielokrotnie wzywał do organizacji głosowania, twierdząc, że Zełenski wykorzystuje wojnę jako pretekst do jego odroczenia. Podobne uwagi padają często ze strony Moskwy, której celem jest podważenie legitymacji ukraińskiego rządu.
Thank you so much.